No siema. E, Jak wiecie, miało mnie nie być do kwietnia, ale nie wytrzymałem. Sercowo do was oczywiście. Trako, jaki ty jesteś fajny, nie no kurde, byczku. O. E, ale tak naprawdę to słuchajcie, pewnie się spytacie, Trako, jak ty możesz nagrywać, skoro miałeś powrócić dopiero w kwietniu? Nie mogłem wytrzymać, jak widzieliście, e, dlatego powróciłem. Wow, dzisiaj pokażę wam na chilla, chillaucie, e, jak zmienić kursor myszy na taki jak ma Mongraal, czyli plusowy, taki kursor myszy. Na kursor myszy w komputerze na pulpicie. O, taki jak ma Mongraal, pro player Fortnite'owy, który rozwala każdą klawiaturę co sekundę i nie wie nawet jaką. Więc y, lecimy. Dobra, y, słuchajcie, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, ponieważ odbudowujemy ten kanał znowu. Uhu! Y, dobra, a więc słuchajcie, y, bierzemy Windows plus R i tutaj wpisujemy sobie control main kropka C P L. O, jak sobie to włączymy. Ym, poczekaj. Okej, a więc y, słuchajcie, bierzecie sobie Windows plus R, control main kropka C P L. Dobrze wpisałem? Dobrze wpisałem wskaźniki. I tutaj jak macie wybór normalny, sobie bierzecie i teraz szukacie, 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 szukacie. Szukacie, szukacie i tutaj mamy jakieś crossy. Mhm. Mhm. Dobra, mamy tutaj cross il na przykład, więc ja sobie na przykład wezmę cross il. I tutaj sobie zastosujemy pyk. I mamy teraz taki plusik. Kurde, lampa mi się włączyła. Dobra, i mamy teraz taki plusik, pyk, pyk. I mamy teraz taki ładny plusik, co so-, sobie chodzi, tak. Yy. A, bo ja mam ten na ekranie. A nie, mam przechwytuj kursor. What? A dobra, mam przechwytuj kursor. Więc jak widzicie, ładnie to wygląda. Lampa, włącz się, kurde, panie, panie. Dobra, lampa się nie włączyła. Więc mam nadzieję, że wam się odcineczek spodobał. Napiszcie w ogóle w komentarzu, jakie to są słuchaweczki, bo może wiecie, no SteelSeries to na pewno, ale jakie? Więc y, łapeczka w górę, subskrypcja, y, elo, nara, siema.